Filmów i cykli filmowych, dokumentów. Są to produkcje własne. W związku z tym mają one swój określony charakter. Jeśli chodzi o samą zawartość programową, niewątpliwie najoryginalniejszą rzeczą jest zorganizowanie projektu Transazja, czyli wielkiej wyprawy z Włoch do Butanu, relacjonowanej na żywo. Innymi słowy, kiedy w Polsce nie było jeszcze Big Brothera, na Marcopolo mogliśmy już obejrzeć jego podróżnicze wydanie. Wyprawa skończyła się w połowie lutego i z wielu godzin filmów, materiałów filmowych nakręconych podczas wyprawy powstała wspaniała kronika, którą można w tej chwili właśnie w wakacje oglądać na antenie Marcopolo.
Czy podobnie jak inne kanały tematyczne Marcopolo angażuje się w działalność pozaantenową?
Tak, o ile wcześniej mówiłam o tym, co można zobaczyć w wakacje na Marcopolo i, i z czego ten program się składa, teraz chciałam powiedzieć, jak Marcopolo działa poza anteną. Naszą główną imprezą, największą imprezą, w jakiej uczestniczymy jako sponsor i wystawca, są targi turystyki i wypoczynku, które każdej wiosny odbywają się na warszawskim A W F-ie i dają możliwość zapoznania się z ofertą biur podróży i organizatorów wypoczynku jeszcze przed rozpoczęciem się sezonu. Dla nas jest to okazja, żeby spotkać się z widzami, zorganizować parę konkursów, w których są atrakcyjne nagrody, takie jak wysokiej jakości aparaty fotograficzne czy plecaki. Natomiast jeśli chodzi o konkursy, to na antenie Marcopolo od dawna trwa konkurs Zwiedzamy świat razem z wami. A polega on na tym, że każdy z nas może nakręcić film z własnych wakacji, zupełnie amatorski, i wysłać go do redakcji Marcopolo we Włoszech. Adres można znaleźć na stronie Cyfry Plus. Nagrodą w tym konkursie jest wyemitowanie tego materiału na antenie Marcopolo oraz być może wycieczka w jednej z europejskich stolic. Tym, którzy wyjeżdżają na wakacje, chciałabym życzyć dużo słońca i wspaniałych wrażeń. Pozostałych chciałabym zaprosić do podróżowania razem ze mną i Marcopolo.
Ja także życzę Państwu fantastycznej przygody, nie tylko z Marcopolo, ale z całym Canal Plus. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu Klubu Plus.
Ta historia zdarzyła się naprawdę. Między panią i jej pracownikiem rozpoczyna się gwałtowny romans, który obojgu wymyka się spod kontroli. Greta Scacchi w filmie Miłość i gniew we wtorek dwudziestego szóstego czerwca o dwudziestej.
Zobacz, ile kosztuje wielka miłość.
People look at you. They stare. They all stare. They point at you. They shout things. They make you feel different. It's fantastic.
Zapraszamy na reportaż z uroczystości otwarcia Europejskiego Tygodnia Piłkarskiego Olimpiad Specjalnych w Warszawie. Imprezę uświetnią gwiazdy światowego futbolu. Mini Sport Plus Olimpiady Specjalne w niedzielę dwudziestego czwartego czerwca o osiemnastej pięćdziesiąt pięć. Głównym sponsorem relacji jest Telekomunikacja Polska S A. Sponsorem relacji jest Coca-Cola.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Christopher Reeves jako człowiek Watykanu do specjalnych poruczeń. Sutanna nie chroni przed grzechem. Genevieve Bijol jako zakonnica i ognisty romans. Jego eminencja w poniedziałek dwudziestego piątego czerwca o dwudziestej. Watykan za zamkniętymi drzwiami.